Z dzisiejszych rzeczy spotkaliśmy Case B 2025 ponownie. Nie wiedziałem, który to jest case ostatnim razem i teraz mi już się dowiedziałem. Ta Honda piękna to jest Case B. To jest Case B, proszę Państwa. 25. Case'ik B. Coś pięknego, proszę Państwa. Naprawdę śliczna Honda. Tak się prezentuje unboxing. Światło z przodu ma. Piękne ma. Które trafiliśmy dzisiaj ponownie, jest Chevy 55 rok. Jest piękny, w pięknym czarnym kolorze. Naprawdę coś pięknego. Bardzo mi się podoba dach, zwłaszcza w tym samochodzie. Otwieramy go, proszę Państwa. Jest Fiat 500e, złoty. Moja córka zgłaszała zapotrzebowanie na to auto, dlatego je wziąłem. Naprawdę wygląda cudownie. Wyciągnijmy. Włoska flaga na tym. Naprawdę coś fajnego. Coś fajnego naprawdę. Naprawdę ładnie wygląda. Czwartym autem trafionym dzisiaj ponownie, Case B 2025, przypominam, jest Vanster. Naprawdę świetne auto, na półkę idzie, dlatego go rozrywam. Od razu go widziałem, zresztą mówiłem wczoraj, że jak go trafię, to od razu na półkę go wrzucam. No, bardzo mi się podoba. Jest naprawdę fajne. Szkoda, że plastikowe spody mają te samochody. Naprawdę fajne. Chyba wszyscy chcieliśmy zobaczyć to unboxing tego pięknego DeLoreana. Mówię, najprzyjemniejsza część tego wszystkiego to jest właśnie rozrywanie tego papieru tutaj. Więc nie żałujmy sobie. Pięknie wygląda w środku.
Proszę bardzo. DeLoreanek. Na żywo jeszcze ładniejszy. Ojej, na żywo jeszcze ładniejszy. Szkoda, że plastiki. Chyba najcenniejsze moje znalezisko dzisiaj. Patrzcie, jaki ma piękny kolor. Normalnie jak Supra słynna, tylko że w odróżnieniu od Supry jest dużo lepiej wykonany. Jednak amerykańskie samochody są dokładnie wykonane w Hot Wheelsach. Piękne światła, piękna rejestracja, piękne felgi, piękny kolor, piękny przód, zaczepki. Jest naprawdę perfekcyjny samochód. I ten kolor, ten lakier naprawdę jest coś rewelacyjnego. Coś rewelacyjnego. Odpakujmy go, zróbmy to. Zróbmy to. Tak wygląda odpakowany. Tak wygląda z bliska ten ryjek. No lakier to jest fenomenalny. Patrzcie, czarny dach ma. Tył. Super. No, bezbłędny. Bezbłędny. Taka Mazda mnie zawołała z półki. Mazda Miata. MX-5 Miata, ale patrzcie, jak pięknie wykonana. Normalnie te poszerzenia są, żeby wstawić chyba tutaj od razu jakieś inne koła. Normalnie. Mnie woła to wszystko, powiem wam szczerze. Normalnie mnie to woła, żeby to... <gasps> Ojej, do kawy se wrzuciłem. No. Żeby wstawić tutaj inne koła. Mamy ładne gumowe koła. Pewnie się pobawimy w to. Jest naprawdę rewelka. Trafiliśmy jeszcze takie Audi bordowe w pięknym metaliku. Patrzcie, jaka blenda z tyłu, pełna, kompletna. I z przodu też jest komplet. Trafiliśmy, jedno było niestety takie Audi, ale chyba po jednym już case'ie. Do tego trafiliśmy El Camino w pięknym kolorze. Takim burgundowym, nie wiadomo jakim, czy to ten, ale koła ma naprawdę świetne. Takie El Camino trafiliśmy. Do tego trafiliśmy takie Lamborghini Huracan Sterrato. Piękne malowanie, prawda? I obdrapany, czy mi się wydaje tutaj na... Czy to śruby są?
Cholera wie. W każdym bądź razie takie Lamborghini żeśmy trafili i do tego trafiliśmy takie jeszcze oto Subaru. Też piękne. I tutaj jeszcze, proszę Państwa, ten Jeep Wagoneer dzisiaj ponownie nam się trafił w tym case'ie B 2025. Myślę, że ładnie będzie wyglądał na półce. Nie wiem, w jaki kolor go zapiszemy. Nie wiem, w jaki kolor go zapiszemy. Ale samo otwieranie jest naprawdę fenomenalne. Jest po prostu fenomenalne. W Zakopanem stoi taki, nie w Zakopanem, tylko w Nowym Targu w komisie stoi taki prawdziwy, z brązową skórą. Jest rewelacja. Rewelacja. Na żywo wygląda świetniej jeszcze. Taki sam model stoi w komisie.